Siema, co tu taka stypa?
Stary, dzisiaj jest totalny zjazd.
Dobra, wiązać gacie, dmuchać pelikana, ja pójdę po szampana.
Będzie w twoich żyłach płyną wiecznie procenty. To prawda.
Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Życie mam takie, jak chciałem, wszystko mam wymarzone. Ja jestem WF-istą, basen w każdej polskiej szkole. Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę. Teraz każdy bierze wszystko na poważnie, nie wie, co jest fikcją, a co jest realne. Proszę, nie komplikujmy tego, co było banalne. Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej póki nie zasnę. I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Mój ziom chodzi chyba na jogę, umie zrobić szpagat. Jak wystawiłeś mnie po czasie, nie ma o czym gadać. Nie masz po co wracać, dzisiaj mam lepszy vibe. Dzisiaj mam lepszych ludzi, wokół siebie lepszy stan. Niech gadają o nas, niech gadają o mnie to, co chcą. Że niby na pokaz, gdy ja to robię tylko, by coś wam dać, gdy dopadnie czasem gorszy dzień, by zmartwień było mniej. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Ej! Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.